Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dziś siedemnasta, niedziela zwykła. Liturgia dzisiejszej niedzieli bardzo dużo i bardzo konkretnie mówi nam o modlitwie. O modlitwie, która ma być wytrwała. O modlitwie, która ma być spotkaniem z Bogiem, rozmową z Nim, dialogiem. W pierwszym czytaniu widzimy ten dialog, dialog, rozmowę z Panem Bogiem. Słyszymy słowa modlącego się, słyszymy słowa Pana Boga. To jest dialog. W Ewangelii Pan Jezus uczy nas modlitwy Ojcze Nasz i mówi o wytrwałości w tej modlitwie, o tym, że jeśli do nas ktoś przyjdzie, o coś nas prosi, to nawet jeśli nie, nie damy mu czegoś albo nie będziemy chcieli mu dać z powodu tego, że jest naszym przyjacielem, to ze względu na to, że on jest taki wytrwały, że nalega, że prosi, damy mu, co potrzebuje. Tym bardziej Pan Bóg. Jednak y, chciałabym zwrócić uwagę na jeden szczegół, bardzo ważny, bardzo istotny szczegół, a mianowicie, że y, najważniejsze jest to jedno słowo: Ojciec. Trudno mówić y, o modlitwie, y, o rozmowie, o dialogu y, z kimś, kto nie jest dla nas ojcem. Oczywiście, że taki dialog jest możliwy, bo rozmawiamy, dialogujemy z różnymi ludźmi. Niekoniecznie jesteśmy z nimi spokrewnieni. Moi drodzy, myślę jednak, że Pan Jezus, ucząc nas modlitwy, o którą został poproszony, mówi: zacznijcie od tego słowa Ojciec. I można by zrobić osobną medytację nad tym, co to znaczy, że Bóg jest moim Ojcem. Czy On naprawdę jest moim Ojcem? Jaki ja mam obraz Ojca, tego Ojca ziemskiego, ale i tego Ojca niebieskiego. Czy jest to obraz taki, jaki ukazuje nam Jezus Chrystus w Ewangelii? Rembrandt przedstawiający obraz powrotu syna marnotrawnego zaznaczył tam pewien szczegół, a mianowicie dłonie Ojca, Boga Ojca, który przyjmuje syna, są dwie różne. Jedna jest mocną ręką Ojca, druga jest delikatną, czułą ręką matki. Taki jest Bóg. Bóg łączy w sobie to, co piękne i dobre z macierzyństwa i z ojcowska. Czy mam taki obraz Boga? Niech dzisiejszy dzień, dzisiejsza niedziela będzie takim czasem refleksji nad tym, jaki jest dla mnie Bóg. Czy jest dla mnie Ojcem? Jakim jest Ojcem? Pozdrawiam bardzo serdecznie.